Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy, słuchajcie, dzisiaj na mapce i gierce, która nazywa się Block and Seek i będzie to taka zabawa w chowanego, tylko że będziemy zamieniać się w różnego rodzaju bloki. Tak jest, będziemy różnego rodzaju blokami. Bella na przykład lubi być skrzynką, bo wygląda jak skrzynka.
Co? Nie, jestem kwiatek jak coś.
<laughs> Aha, jesteś kwiatek, dobra. Słuchajcie, także dzisiaj zabawa w chowanego, tylko troszeczkę inna. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry. Także zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia. Dobijamy 1 900 000 subów. Idzie epicko to, słuchajcie. Także zostawiajcie suby oraz wpadajcie na vitoshop.pl. A my, słuchajcie, lecimy z dzisiejszą mapką, co nie?
Nie. Ja chciałam coś powiedzieć.
Ale ja nie chcę ciebie słuchać.
Ale wczoraj wieczorem był u mnie film.
<laughs> No, byłby.
Pa, pa.
<laughs> Dobra, okej, możemy wybrać sobie tutaj mapkę. Weźmy może jakąś inną, bo w tą już graliśmy, to później ją przetestujemy. Weźmiemy sobie The Dust Bowl. Dobra, weźmiemy sobie tą mapkę. Okej, dobra, wszystko ustawione, więc zaczynamy, słuchajcie, klikamy press start i zobaczymy, kto będzie szukał. Bella będzie szukała, ja jestem blokiem, słuchajcie. Zobaczmy, jakim jestem blokiem, bo tutaj...
Jak zwykle.
Ooo, nie powiem Belli, czym jestem.
Ja bym bardzo chciała spojrzeć. I tak prawie spojrzałam.
Nie powiem Belli, nie powiem, dobra, okej, słuchajcie, jesteśmy takim oto właśnie blokiem i ja muszę się teraz tutaj schować. Bella za chwileczkę zaczyna mnie szukać i ja mam nadzieję, że mnie nie znajdzie, tylko czekajcie, jakieś dobre miejsce muszę tutaj znaleźć.
2, 1, go!
O, myślę, że to będzie dobre miejsce.
Haha!
Dobra, uwaga.
Dobra. To jest mega, mega ciężkie.
Tutaj przyczajmy się, okej, dobra. Mapki są bardzo duże, ale i tak wydaje mi się, że są całkiem ciekawe, więc słuchajcie, zobaczymy, jak tam tutaj pójdzie. Ja mam nadzieję, że naprawdę epicko będziemy się tutaj bawili, a graliśmy pierwszą rundkę i było naprawdę śmiesznie, poza odcinkiem. Ja jestem naprawdę dziwnym blokiem, ale...
Kaktuskiem może?
Nie, nie, chyba kaktuskiem nie.
Nie, kaktuskiem? Może tym takim o.
Tym takim czym?
No wiesz, tym.
Nie, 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 nie jestem tym krzakiem. Ja ci będę mówił jak coś, czym jestem.
No ale nie mówisz.
Znaczy, ty mnie możesz pytać, a ja ci podpowiem wtedy.
Okej, dobra, no to
Dobra, ej, nie wiem, gdzie ona jest w ogóle.
jesteś anwilem.
U, nie. O, tam jest. Dobra, dobra, poszła sobie.
Gdzie jesteś?
<laughs> Okej, słuchajcie, tutaj mamy jeszcze taką rzecz, że możemy rzucić takie ciasto. Ale ja go nie będę rzucał.
Jesteś sianokosem.
Czym?
Sianokosem.
Co to?
Nie, tak sobie powiedziałam. Jesteś sianem.
O.
Jesteś sianem? Tak, na bank tu jesteś gdzieś blisko, bo się nie odzywasz, Vito.
Dlaczego? Ale co to znaczy?
A, jesteś!
<laughs> Nie, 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 ucieka doniczka!
Jedzie!
Ucieka doniczka, ucieka doniczka. Dobra, czekajcie, to możemy wyrzucić, więc wyrzućmy to tutaj. U, nie wiem, co to daje mi, ale wyrzućmy to.
Ty to zostaw to!
Dobra, uciekamy, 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 one musimy daleko uciec, żeby ona mnie nie znalazła.
Chodź. Ale jest mega ciężko, bo to jest taki kolor. No, zablokowałam się.
Dobra, czekajcie, bo tutaj jest... Dobra, to dobrze.
Gdzie on jest?
Ale ona wie, czym ja już jestem.
Adzia, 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 adzia. To nie ty?
Dobra, schowałem się. <laughs> Okej, nie wiem jakim cudem się teraz schowałem.
Nie cierpię czegoś takiego! No bo mi skrzynka zablokowała!
Dobra, okej, jestem schowany.
To też nie ty?
Dobra, nie wiem, gdzie ona teraz jest, ale muszę się tu dobrze ustawić, ale jest mega ciężko się tak idealnie tutaj ustawić.
Gdzie ty jesteś? Tu polazłeś na bank.
Dobra, czekajcie.
Vito? Vito? Doniczko? Nie odzywasz się coś?
<laughs> Ej, ja nawet nie wiem, ile to jest czasu, żebym ja wygrał, nie mam pojęcia.
Ja też nie wiem. Zaraz to sprawdzimy.
<laughs> Dobra, okej.
Vito! No bo ja już to sprawdzałam, to nie jesteś ty.
Słuchajcie, jestem doniczką, ale to nic. Dobra, okej, dobrze się ustawiłem teraz. Jestem tak wtopiony w otoczenie, że mnie nigdy nie znajdziesz, człowieku.
Wtopiony w otoczenie?
<laughs> Nie, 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 ucieka doniczka, doniczka ucieka, doniczka ucieka.
Tak. Gdzie ta doniczka uciekła?
Szybko, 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 doniczko uciekaj.
A tu jesteś! No Bella biegnij, przecież masz sprinta na kół.
Otwórzcie mi te drzwi!
Jest, jest, jest!
<laughs> Nie, otwórzcie mi te drzwi!
Oto!
Ale fajnie tym się ucieka, bo to bardzo szybko biega w ogóle.
Mega szybkie to jest!
Dobra.
Stój no! Vito, bo zaraz się nie zobaczę. To ty?
To nie ja!
To ty, dobra, dobra.
O nie, wpadłem w pajęczynę!
Jest! Dzięki temu!
Oh my god. Nie wiem, jak ja mam wygrać w ogóle z tobą, jak ja się chowam, bo to jest, nie wiem jak dużo czasu to... A, 5 minut trwa rundka.
5 minut, 5 minut.
Dobra, to zmniejszmy na...
4?
Zobaczmy, czy się da w ogóle mniejszy zrobić. O, 2 minuty?
2? A więcej można? 5.
5 później. Dobra, zróbmy dwie.
Ale to jest hardcore, Vito.
Ja myślę, że dwie będzie spoko.
Nie da rady.
Dobra. Jeden seeker, dobra, okej, jeszcze raz tą samą mapkę weźmiemy, a później zmienimy tą mapkę.
Ja...
Zobaczymy, może teraz ja będę... O, teraz ja szukam Belli, dobra. Ale bym chciał podejrzeć, jakim ona jest blokiem, ale dobra, nie zrobię tego.
Nie patrz! <laughs> Ja nawet nie wiem.
Okej, słuchajcie, na razie czekamy. Lecimy jakby w jakimś samolocie, patrzcie. Czy co to jest? To jest chyba samolot. Ty się dobrze lepiej schowaj. I dobry kamuflaż tam. Ogarnij, dobra, 3, 2, 1 i startujemy. Dobra, pęk.
Nie startuj jeszcze!
Okej, dobra.
Jeszcze nie, Vito.
Czy może być ta Bella? Hehe.
<laughs> Ale super! Nie patrz, Vito, do mnie!
Bella jest jakimś przyciskiem może.
Pyk! O, nie ma ekranu!
Nie, Bella, pokaż się, czym ty jesteś?
<laughs> Dobra, ale nie patrz.
Wydaje mi się, że przyciskiem może być. Nie, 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 nie.
Nie patrz. Nie jestem przyciskiem.
Czy tu można być, ale ona tu by nie otwierała, bo ja nie dałem rady otworzyć, to ona też by nie dała.
No, ale ty jesteś okropny.
To nie jest doniczka? Nie. Dobra, pajęczynka? Nie, chyba nie. Dobra, muszę tutaj wszędzie uderzać, żeby ją znaleźć. O! Nie, to nie to.
A, chciałbyś.
Myślałem już, że to.
Chciałbyś, Witusiu.
Bo już raz, słuchajcie, mieliśmy rundkę, że właśnie byłem brewing standem.
Się nie da.
O.
Kim? O, dostałam ten.
Dobra, Gdzie ona może być, słuchajcie? Dobra, szukamy, szukamy. Teraz mamy tylko 2 minutki, więc ja mam trudniejszą teraz misję w ogóle, żeby ją tutaj znaleźć. Ej, to wszystko chyba tak wyglądało, tak mi się wydaje. Gdzie ona uciekła? Ja patrzę, bo te przyciski są podejrzane. O nie, minuta mi została.
No tak. A wiesz, że byłeś koło mnie, Vito?
Dobra. Serio?
Tak.
Jakim cudem?
A takim cudem, zaraz na początku byłeś koło mnie.
O nie. Na początku?
Naprawdę?
To jest dziwne, to ty teraz mi uciekłaś gdzieś indziej. Dobra, czym ona może być, słuchajcie?
O nie.
Nie mam pojęcia, czym ona może w ogóle być. Podpowiedz coś. Please, czym jesteś?
Vito. Jestem tym czymś, co powiedziałeś, że na pewno nie jestem.
Czy skrzynką?
Nie. Pajęczyną!
Pajęczyną?
Tak.
Oh my god.
Jestem pajęczyną.
To nie tak wysoko.
Jestem pajęczyną.
30 sekund! Vito, dawaj! Nie dam rady. Ej, te 2 minuty to jest bardzo malutko czasu.
A co Vito?
Nie dam rady jej znaleźć, nie wiem, gdzie ona jest. O nie!
Radio!
O nie, Bella, gdzie ty?
Ciasto!
To ja tutaj cię widziałem, tak?
No tam było... Nie!
Gdzie ciasto?
Tam przy ścianie było dużo tych.
Dobra. Ja wiem, to gdzieś tutaj musiałaś być.
Halo?
O nie, wpadłem jeszcze w pajęczynę.
Tusiu!
Serio jesteś pajęczyną?
Tusiu! Halo?
Gdzie?
Halo? No tu.
O tam!
Halo?
Biegnę, nie zdążę! Nie, czas mi minął. Dobra, teraz jest trudniej, powiem ci troszeczkę.
Ciężko.
Dobra, za mało czasu, ale i tak jest okej.
Ciężko.
Dobra, School Cube. Weźmiemy mapkę, zobaczymy, co to jest za mapka, startujemy, zobaczymy, kto teraz będzie.
Jest! Będę się chować.
O, znowu ja ją szukam, dobra.
Dobrze, dobrze. Kim ja teraz jestem?
Nie wiem kim... No weź sprawdź!
Nie patrz. Nie patrz mi to.
Nie patrzę! Kim jesteś?
No mogę ci od razu powiedzieć.
Powiedz! <laughs> Dobra, okej, będziemy jej szukać, słuchajcie.
Au!
Zobaczymy, jaki blokiem ona teraz może być. Ale Bella, ruszaj się troszeczkę po mapce, bo jak ty będziesz stała w jednym miejscu, to jest trochę nuda.
Ruszałam się, Vito! O nie. <laughs> No!
Dobra, czym ona może być?
Czy mogę być, Vito?
Czym ona może być?
Czy mogę być?
Przyciskiem jakimś nie. O, myślałem, że skrzynką, ale ja ją otworzyłem.
Nie, nie jestem skrzynką.
Dobra, okej.
Nie chcę tego ciasta!
Tu coś jest dziwnego.
Zostawcie mi to tu.
Gdzie jest ciasto? Nie, tutaj jej nie ma. Okej, czy ona znowu jest pajęczyną?
O, dobra. Nie, nie jestem pajęczyną.
Nie, może doniczką. Albo ciastem, nie. Czym ona... Ej, widziałaś mnie tu, serio?
No, zespełniłeś się bardzo blisko mnie.
Nie! A ty się nie odzywasz wtedy nic.
Tak! No właśnie.
To jest niedobrze.
<laughs> No Vito, jestem doniczką, przecież nie słyszałeś, że nic nie powiedziałam.
Doniczką?
Mhm. Tak, zgadza się.
No to ja tu uderzałem w tą doniczkę chyba.
Nie! Nie chcę, dlaczego mi ciasto daje to?
O, ciasto! Co to jest za ciasto?
Nie!
O, co to za doniczka?
Nie, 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 nie!
<laughs> Co to za doniczka?
Czekaj, Welka, bo wiem, że potrafisz szybko.
Ej, coś we mnie strzelało, czy to ciasto?
Ciasto! Ciasto to było!
To ciasto we mnie strzela chyba.
Ciasto to było! Zostaw mnie, Vito! Nie! Nie, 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 nie!
Dobra, tymi spróbujemy ją trafić.
Nie, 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 nie!
Okej, dobra.
Do wody!
Nie, nie do wody!
Tak, do wody!
Please! Gdzie ty mi uciekłaś?
Do wody?
A!
Topi się!
Padłam!
A, utopiła się! <laughs> Dobrze!
Ale przecież byłam na powierzchni!
Super!
Ale bez sens.
Dobra, okej, wygrałem teraz ja, super, dobra. Zaczynamy jeszcze jedną rundkę.
Jeszcze ja się chowam.
No dlaczego teraz nie ja? Bez sensu. Cały czas Bella się tylko chowa.
Nie patrz!
Nie patrzę, no.
Nie patrz, mówię. O, dobra, Oliwa sprawiedliwa.
<laughs> Kim jesteś?
<laughs>
Podpowiedz.
Nie.
Powiedz.
Drugim razem ci powiem, Vito.
O, ja wypłynąłem stąd, jakim cudem? Ej, patrzcie, udało mi się wypłynąć z tego.
Ha!
Z klepanki.
Teraz to mnie nigdy nie znajdziesz.
Ej, teraz to ja w ogóle... Jest go, a ja nie wiem, gdzie w ogóle ja jestem.
Vito, Vito.
Dobra, okej, idziemy.
Tam ci byłeś chyba ostatnio, co nie? Co patrzysz na mój ekran, gdzie ja jestem?
<laughs>
Ty dziatygo mała!
Dobra, widziałem, gdzie ona jest, jest gdzieś na statku, ale nie wiem, jak tam wejść teraz.
Ty okropny człowieku!
<laughs> Dobra, była gdzieś na statku.
Ty oszuście jeden!
Idziemy jej szukać, idziemy jej szukać. Dobra, czym ona może być?
Nie idź. Jaki gość! Nie powiem ci teraz za to, kim jestem.
<laughs>
Bo zobaczyłeś?
Doniczka? Nie, za prosto stoi tam, ona by tak się nie ustawiła. Dobra, czekajcie.
Jak ty mnie w ogóle nie doceniasz?
O, to coś dziwnie stoi, nie. To nie, to nie. Dobra, zobaczmy.
Nie jestem żadną skrzynką.
Popatrzmy tak dobrze, słuchajcie, bo jak dobrze popatrzymy, to wiecie, to będzie łatwiej.
Nie chcę tego ciasta! Zostaw mnie.
Czy ona weszła gdzieś tutaj? Wow, jaka ta mapa jest ogromna!
Nie jestem pajęczyną.
Nie mogę jej tu znaleźć.
Co patrzysz? Jak ci zaraz?
<laughs> Jest gdzieś na górze. Dobra, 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 idziemy szukać. Jedna minuta.
Vito! Zostaw.
Dobra, tu są jakieś podejrzane rzeczy. Nie.
Ty jesteś podejrzany. To nie jestem ja.
Bella, gdzie ty jesteś?
To nie jestem Vito ja.
Nie, jej tu nie ma, ona gdzieś tutaj była.
No nie chcę tego ciasta!
Daj, pokaż to ciasto.
Weźcie ode mnie to.
Bella, pokaż to ciastko.
Vito?
Gdzie ona może być? Patrzcie, ile tu jest rzeczy w ogóle.
Vito? Jestem doniczką!
Co to? O, strzeliłem z armaty chyba.
Słyszałeś?
Znowu doniczką?
Tak! Dawaj, Vito.
To gdzie ty stanęłaś?
30 sekund! No.
A nie wiem, gdzie ona jest.
No jestem, Vito, na statku. I co?
No wiem, widziałem, że gdzieś tutaj niby, ale...
Gdzie niby? Nieprawda?
Gdzie tu są doniczki?
Vito!
Ona jest gdzieś na górze! Słuchajcie, dobra, gdzieś tutaj!
Przestań mi tu się lampić! Nie.
Na samej górze, na samej górze. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj.
Nie. Nie.
Gdzie ta doniczka? Uciekła mi gdzieś! Była tutaj na pewno.
Okej.
Ja jej nie widzę, serio, ja jestem chyba ślepy.
Znajdziesz jesteś? Bardzo to szybko! Vito, nie patrz mi się tu!
Tutaj.
O.
Nie, tutaj.
Jest!
Nie! Nie znalazłem jej! Oh my god! Ciężko jest, dobra, mam nadzieję...
Znowu ja!
Nie, teraz ja.
A nie, to ja.
Nie patrz.
Dobra. Nie będę.
Dobra, okej, wiem, czym jestem. Hehe!
Czym jesteś?
Czymś fajnym. Dobra, uciekamy gdzieś daleko, tak żeby ona miała naprawdę dużo, dużo...
Jesteś głową szkieletora?
Nie powiem ci, że miała dużo czasu, żeby mnie szukać. Znaczy, żeby miała ciężko, żeby mnie znaleźć.
3, 2, 1, go!
O, to jest dobre miejsce, to jest dobry kamuflaż.
Dobra,
Dobra, ja ci nie powiem, czym jestem. Nie ma takiej opcji nawet.
Nie, co jakiś czas musisz. Jesteś dynią?
Nie. <laughs>
Dobra. Okej, co się cieszysz?
Nie powiem ci, dobra.
Jesteś trawą!
Powiem ci, że jestem na statku. Od razu.
Dobra.
To będzie łatwiej dla ciebie.
No i dobrze, bo ty do mnie popatrzyłeś, gdzie ja jestem.
No, popatrzyłem i ty też do mnie patrzysz pewnie. Nie jestem na statku, to nie jest jeszcze statek.
Nie. To nie jest jeszcze statek.
Statek jest na górze, o, dobra, okej, ja tutaj będę stał, słuchajcie, ja się stąd nie ruszam nawet.
O. Tak? Nie ruszasz się?
Nie.
Dobra, to ja tutaj wszystko muszę uderzyć. O, doniczka, tu jej nie było.
Dobra, tutaj mamy fajne miejsce do schowania się, więc ja tylko wyglądnę, zobaczę, gdzie ona jest.
O, głowa? Gdzie wyglądasz?
Ojejku, widziałem ją. <laughs> Widziałem ją.
Vito? Vito?
O nie, ona chyba tu idzie, czy nie?
Głowa?
Nie, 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 chyba nie.
Ta.
Nie wiem, gdzie ona jest.
Dobra, mówił,
Nie, ona w ogóle z drugiej strony, ja jestem po drugiej stronie statku.
że dynią nie jest.
Ja po drugiej stronie jestem. Dobra, okej. Trochę jej podpowiem, słuchajcie, żeby było tutaj łatwiej.
Ciasto?
O, minuta została.
O nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, o nie, o nie.
Jesteś craftingiem?
Nie, nie powiem ci.
Ja ci mówiłam co jakiś czas.
Ale ja ci podpowiedziałem lepiej, bo ja ci powiedziałem, gdzie jestem mniej więcej, więc wiesz, gdzie masz mnie szukać.
No bo ja nie podglądnęłam.
Szukaj, szukaj, ale tak powoli musisz szukać.
Ej, zepsułam obraz.
O, zniszczyłaś obraz.
Nos mnie swędzi.
<laughs> Ojoj.
Dobra, dobra. Jesteś pochodnią.
Oj, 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 oj. Nie. No jak ja mógłbym tam wejść, Bella?
A nie wiem.
No właśnie.
No to jesteś złotem.
No ja powiem ci, że byłaś blisko, nie? Jesteś ogólnie.
Jesteś tym karpetem?
Nie, nie, nie. Nie.
Tak.
Bella, 30 sekund. Jestem pajęczyną.
Kłamiesz.
Pajęczyną.
A tata, a tata, a tata.
<laughs>
Nie, bo ty będziesz na dole.
Patrzcie, widać. No powiedziałem ci, że jestem tutaj. Ja poszła sobie.
E? Ty coś oszukujesz.
Dobra. Nie.
Przecież to są tylko to dwie pajęczyny.
Bella, zobacz. Tutaj jestem.
Gdzie? Nie widzę ciebie ja.
Widzisz? <laughs>
A to ty? Ja z tej strony nie byłam.
A, dobra, dobra, ucieknę chyba. Dobra, rzucamy ciasto, jest!
O nie!
Udało się. Ale byłem tak fajnie schowany właśnie jako ta pajęczyna w takim fajnym miejscu. O, jeszcze raz ta mapka. Zapomniałem zmienić mapki. Dobra, chowam się jeszcze raz. O, teraz jestem dziwnym blokiem.
Musisz zmienić mapę, Vito.
Nie, Bella.
Tak, bo no już nie.
Ale za chwilę.
No dobra.
Ale ta jest trochę trudna, ta mapa.
20 sekund, Vito, już niecałe.
Trochę, trochę długa.
Chowaj się. Ty jesteś, Vito.
Dobra, już jestem schowany. Już jestem schowany.
Halo. 3, 2, 1! Uwaga! Go! Dobra.
Dobra, już jestem schowany.
Jesteś skrzynką.
Okej. Nie. Jestem taką dziwną rzeczą.
Jesteś takim jakby, wiesz, to jest do laboratorium?
Taką dziwną rzeczą.
Czy to jest świetnik, czy co to?
Tak, tak, no, <laughs> do laboratorium. <laughs>
No bo to mi tak wygląda, Vito.
Dobra, Bella, znowu jesteś nie z tej strony statku, od razu ci powiem. Serio ci mówię.
Przestań. No to zespełniłeś się teraz gdzieś indziej w ogóle. Opa. To ty?
<laughs> Ale to jest epickie, słuchajcie, jak ona tak musi szukać.
To jesteś ty!
Nie!
Dobra, dobra, uciekamy, uciekamy.
<laughs> Zostaw mi te ciasto!
Wow, uciekamy stąd.
Nie, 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 nie chcę tego ciasta.
Daleko, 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 daleko. Dawaj, Vito, uciekniesz. O nie, tu woda.
Belka!
Ja nie mogę chyba pływać.
A masz, masz śnieżkami!
Czy ja dam radę pływać?
Masz śnieżkami, Vito!
<laughs> O nie, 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 topię się, <laughs> utopiłem się.
No, nie wolno wchodzić do wody.
No ciężko jest, dobra, okej, inna mapka, inna mapka.
Ja ci specjalnie tego.
Co to jest? Haunted Estate jeszcze jest mapka, dobra, okej. Przetestujemy tam, zobaczymy, co się tutaj wydarzy, jakim blokiem teraz kto będzie. O, znowu ja się chowam, fajnie.
Nie podoba mi się.
O, znowu jestem tym blokiem fajnym.
Jakim?
A nie powiem ci.
Doniczką?
O, Haunted to pasuje tu jak nic.
Czy może jesteś...
Dobra, okej, schowajmy się w jakimś takim miejscu.
Ty, ja już mogę... Nie, ja nie mogę już szukać. Dobra, okej.
Dobra, okej, ja już jestem schowany. Nie wiem w ogóle.
Ale dziwnie w ogóle w tym miejscu, że ja na przykład, Vito...
Ja wiem.
Gdzie ja się teraz zespałniłam?
Uuu, a tam można było wejść, dobra. Aha, bo to jest haunted block.
A, że weszłam tu.
Ale ja ci powiem, że od razu, że nie, nawet tam nie wchodziłem do tego domu. Jestem gdzieś tu na zewnątrzu.
A, dobra. Dobra, okej. Hacia, hacia, hacia!
Nie, ciasto mi się pojawiło!
Nie, ja wiedziałam, że jesteś tam!
Nie nakierowałem sobie!
Ja wiedziałam, że jesteś pajęczyną, bo jak było odliczanie, Vito, to ty przebiegłeś tak przed tą
O nie, co? Tak? O nie, to niedobrze.
bramą. I widziałam, że to ty.
Dobra, znowu ja. Nie patrz teraz.
Ale ja u siebie widziałam to na ekranie.
Uuu, jestem jakimś innym blokiem teraz w ogóle.
Patrzę.
Jeszcze takim nie byliśmy, Bella, blokiem.
Patrzę na ciebie.
Nie. Jeszcze takim nie byliśmy blokiem.
Jesteś trawą?
Nie.
Jesteś ziemią?
Serio, jeszcze takim blokiem nie byliśmy.
Ale mnie korci, żeby się spojrzeć.
Dobra, ja się ustawię tutaj. Słuchajcie, okej, dobra. I się stąd nie ruszam. Zobaczymy, gdzie ona tutaj pójdzie.
Jesteś dynią. Vito, jesteś dynią.
Nie.
Tak.
Jestem w środku budynku, od razu ci powiem.
Ale pasaż. No ale takie te są potrzebne, bo to jest gigantyczna mapa.
Będziesz miał łatwiej. Tak, bo jest za duża mapka, jakby było...
Jesteś szkieletorem.
Nie, jakby było więcej ludzi tutaj, to wtedy byłoby łatwiej, a tak jest, wiecie, jest za mało ludzi, to trzeba troszeczkę podpowiedzieć.
To spokojnie.
No Bella, jestem w środku.
Jesteś tym.
Nie.
Książką, nie?
Nie.
Nie jesteś trawą.
Dawaj na górę wejdź. Może ci się uda.
Drewno? Nie. Półka? Nie.
Okej, dobra. Słuchajcie, chyba jestem... Dobrze, dobrze, jestem schowany. Okej. Widziałem ją, jak tu przechodziła, wy też ją pewnie widzieliście.
Telefon?
Była tutaj gdzieś blisko.
A gdzie to?
Gdzie ona jest teraz w ogóle?
To nie tu?
Ja nie wiem, gdzie ona teraz jest. Słuchajcie, dobra, idzie.
Dobra, tu byłam. I co, Vito?
Idzie czy nie? Nie, nie widzę cię w ogóle.
Vito, byłam tutaj. To co mi gadasz, że mnie widziałeś, jak mnie nie widać w ogóle?
No ja jestem gdzieś na górze. To ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja cię teraz w ogóle nie widzę.
Jesteś tym. Nie? Nie jesteś tym? Vito?
Nie, nie jestem. Ja nie widzę cię, ja nie wiem, gdzie ty poszłaś w ogóle.
Jesteś szyką. Na, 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 na.
<laughs> Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, Bella.
To już było.
Co ty robisz w ogóle?
Ale mnie nos swędzi.
Co ona robi w ogóle?
A ile mnie jest?
Patrz.
Jesteś!
<laughs> Nie!
Jesteś!
Nie byłem anwilem, a tak fajnie się schowałem.
To czemu gadałeś, że mnie w ogóle nie widzisz?
No trochę ściemniałem, Bella.
Ty oszuście jeden.
<laughs> Żebyś mnie nie znalazła. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedną rundkę chyba zagramy. Ostatnie, już mi się wydaje.
A dlaczego ja się nie chowam?
Znowu ja jestem chowającym. O nie.
Będę patrzeć, będę patrzeć.
Nie, nie patrz.
Będę.
Dobra, gdzie by się tu okej, tutaj chyba stanę sobie.
Patrzę. Gdzie się zespełniłeś? W budynku na bank się zespełniłeś, bo cię nie widziałam.
Dobra, okej. Nie ruszam się stąd, będę stał tutaj.
Na zewnątrzu. Chodź, Vito.
Hehe. Dobra, okej, czekamy teraz na Bellę. Zobaczymy, czy teraz jej się uda znaleźć.
3, 2, 1, go!
Chowam się w bardzo prostych miejscach, więc w sumie ma szansę tutaj mnie znaleźć.
Jesteś dynią? Vito.
Nie wiem.
Odezwij się.
Nie. Nie jestem żadną dynią.
Odezwij się, Vito. Jesteś na bank tutaj.
Nie, chyba nie.
Jesteś krzesłem.
Chyba nie.
Coś ucichłeś, Vito.
Dobra, okej, ucichłem, bo ja tutaj muszę zrobić taką misję, że słuchajcie, zrobimy coś takiego.
I jaką misję? Mam wiele na sobie? Bardzo dziwne.
Wow, wyrzuciłem ten.
Czem?
Wyrzuciłem ciasto.
Nie widzę nigdzie żadnego. No, to blokuje!
<laughs> Wyrzuciłem ciasto, dobra, udało mi się to zrobić.
Wszystko!
Wow.
A gdzie on jest?
Ty tam, ej, tam jest to moje ciasto było chyba.
Było. No, jesteś guzikiem?
Nie.
Kłamiesz.
Nie.
Jesteś tu na bank, Vito.
Nie ma mnie.
Tylko nic nie gadasz.
Nie ma mnie tam, nie jestem guzikiem.
Oszukujesz, oszukujesz, Vito.
Dobra, okej.
Minuta. Ej!
A, nie ruszyłem się!
Widziałam!
Po co ja się ruszyłem? Po co ja się ruszyłem?
Widziałam ciebie!
Dobra, okej. Rzucaj ciasto i uciekaj!
Nie chcę tego ciasta!
Uciekaj, Vito, uciekaj.
Nie chcę tego ciasta!
O nie, ślepy zaułek!
Tak, ślepy zaułek!
Dobra, udało mi się uciec!
Nie, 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 nie!
Biegniemy na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, Vito, szybko, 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 szybko.
Chotu, chotu!
Dobra, muszę gdzieś znaleźć jakieś epickie miejsce teraz, żeby się schować.
Tak, tak, wejdź tam!
Nie!
Wejdź tam! Wejdź tam, Witusiu!
To nie ja, Bella!
<laughs>
Oh my god, dobra, jeszcze jedną mapkę.
Co?
Ostatnią mapkę zagramy i zobaczymy, może ty będziesz teraz chowającą się.
Ja chcę być! No nie!
Zobaczymy. Nie? Znowu nie? Okej, dobra. Uuu, fajnie. Okej, dobra, schowajmy się gdzieś w jakimś fajnym miejscu.
Nie lubię. No dobra, niech będzie.
Dawaj, Vito, nie dam rady tu wskoczyć. Serio? Hopa. Oj, nie dam rady tutaj.
<clears throat> Vito, Vito.
Ej, nie dam rady. Czekajcie. Muszę zrobić tak?
3, 2, 1.
Nie. Nie, nie dam rady tu wskoczyć. Dobra, stoję tu, stoję tu, stoję tu.
Go! Gdzie stoisz, gdzie stoisz, gdzie stoisz?
O nie, dobra.
Jesteś ciastem? Vito.
Nie. <laughs> Oh my god.
Czemu tak się śmiejesz?
Jak byłaś blisko mnie w ogóle, masakra jakaś.
Jesteś grzybkiem?
Nie.
Hmm?
Jestem czymś, co już byliśmy.
Jesteś doniczką?
Nie powiem.
Vito, ja tu biegłam i powiedziałeś, że byłam blisko.
<laughs> Ale to ja mogę ściemniać, Bella, troszkę też.
Nie, nieprawda, bo bardzo byłeś...
No, ale byłaś blisko na maksa.
No Vito! Ej.
<laughs>
Guzikiem? Nie, bo nie byliśmy.
Nie. Ciasto moje strzela tam.
Wiem. Wiem, że strzela, ale
Pyk. Kolejne ciasto.
nie mam go, Vito, na drodze tego ciasta.
Ja wiem, ale zaraz będziesz wracać tutaj może.
Nie, nie będę. O, ciasto. Ha, ha, ha.
O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 to był błąd, to był błąd, to był błąd.
N, N, N!
Dobra, stoimy tu.
Ale nie wiem, kim on jest nadal.
Ale widziałaś mnie?
Widziałam, że coś się ruszało, ale to było daleko. Ja nie wiedziałam, kim ty jest.
<laughs> Poszło sobie.
Czego się śmiejesz?
<laughs> Ale epickie.
Przestań się śmiać, Vito.
Czemu moje ciasto cię nie atakuje?
No ja nie mogę.
Ciasto pomocy.
Vito. Vito. Where are you?
Ciasto pomocy.
Kim jesteś?
<laughs> Ej, patrzcie, to wygląda.
Co?
Jak ja to zrobiłem epicko teraz, patrzcie. Bella, jestem doniczką i teraz wyglądam, jakbym miał kwiatka w środku, tak się ustawiłem. Serio.
Co?
Ale to ci tak już podpowiedziałem dużo, że ja mam, że masakra. <laughs> Ona sobie chodzi, mnie nie znajdzie.
Co?
Dobra, przyjdź Bella, to musisz zobaczyć.
Ale ja tu w ogóle nie widzę żadnej doniczki.
Bycie, ale nie uderzaj mnie, no idź tam prosto.
Gdzie? Tu?
Idź prosto i spójrz się w prawo.
A tu z tyłu.
I nie uderzaj.
Ale fajne.
Epicko, co się schowa...
Chodź, chodź, chodź!
A nie! <laughs> Nie, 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 nie.
Tak, tak, tak.
Nie, ja myślę kamerkę ustawioną.
Tak.
Dobra, szybko.
Ej, ja będę cię tu śnieżkami.
Jest! 3, 2, 1, please! Jest!
Jeszcze ekran sobie włączyło.
Udało mi się! <laughs> Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej tego typu filmów na kanale i z tej minigierki właśnie, bo ona jest bardzo fajna, może byśmy kogoś tutaj zaprosili do tej gierki. Zostawcie dużo łapeczek do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl.
O.
My się z wami żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.